I będzie.
No, nie.
O, tu są te grzybki.
Dildochy pływające, skaczące.
A to nagrywacie?
Dildo. Tak.
Aga i Jestem nagrywają sobie, no. Żeby mieć jeszcze więcej filmów do montażu i renderu. <laughs>
Znaczy, to jest taki random, bez przywitania.
No, taki ra...
Random taki.
<laughs> Taki
Agunia.
Dobrze, że nie powiedziałem z randomowymi osobami randomy nagrywam,
random, ty.
No nie.
no.
Agunia, jeśli będę iść. Ej, jest.
A przecież ja was nie znam, halo.
O.
O kuźwa.
Słucham. Widzę kwiata.
Tutaj Wojtek się.
Lecę.
Ja idę na prawo.
Ja potrzebuję sześć tysięcy.
Ja, ja na lewo.
Aha, ja próbowałem ze sprintem i łapałem się wszystkich.
Dobra, jestem na dildoszkach, jak u was?
Też. No, jestem... O! Byłam! O, byłam.
Dildoszka.
No spadłem z czopka!
Idę na dildoszki.
Spadłem z czopa!
O, cześć Aguś.
No, o, widzę was!
Siema.
Haj! Jestem koło was.
Dildo mi pcha!
Jestem koło was. Jestem...
Dildo mi pcha!
Dobra, jestem.
Dobra, przeszłem pierwsze dildo.
<clears throat> Drugie dildo, drugi, drugi ten, drugi czop.
Ja na drugim spadłam. Super.
Ja drugie przeszłem.
Jestem. Jestem ze
Smok?
Kurw.
serem.
Co za smok? To Maciek.
No ja!
Jezu, ta mapa mnie...
Może Maciek.
Jestem twoim dragonem!
Twój oddech łzawi mi oczy. Kuźwa! No i spadłem.
Twój wygląd dziurawi mi kieszenie.
Boże.
Co?
<laughs> Co?
Co wy gadacie? O! Dobra, jestem.
To to chyba, chyba tylko spodnie ci dziurawie. Dobra.
No.
Ui! Co wy gadacie?
O dziurach w spodniach.
Jestem na mecie. Cyk.
Już?
No, qualified.
Już?
No, quali, quali. Qualificated.
O kurw. Ja zapomniałam, jak tu się robi.
Ja muszę was teraz znaleźć, czekajcie.
Qualificated.
Tomek, jaki ty masz hashtag?
Już nie wiem, nie mam, bo jestem na mycie.
A, to tylko szukam Agę.
Czekajcie, nie? Teraz.
O, ma, mam bulwę, mam.
Teraz, teraz, teraz. Teraz już idę.
Mam, widzę Agunię.
Na, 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 na.
Kwiatuniu, niu, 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 niu.
Teraz już idziesz do S
Ciupku.
Delta Force cztery.
N I D.
Okej, idę, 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 dojdę.
Aga?
Obrać łapaczy. Boże, oprócz.
Dobra.
Ej, ale jak Aga szła, Tomek, to mi tak lagowało ją.
Jestem.
Widziałeś to?
Na podglądach często laguje.
Ja potrzebuję kasy.
Naprawdę? Ja to nie zauważyłem.
Ty potrzebujesz
Ja to nie zauważyłem wcześniej.
Kasy na moje kuźwa rzeczy.
Nie, pusy.
Kasa, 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 kasa.
Ja chcę mieć tą rzecz.
No Wojtek, jak tam zupka?
Smacznego.
Dobra. Ja się
Dobra.
<laughs> Chyba bardzo dobra.
wyciszam, żeby wam tu nie...
A no, no
A
Chyba bardzo dobra.
siurpuś jesteś.
jaką masz?
Jaką masz?
Rosół.
A, to ja nie chcę.
O, ja
O, Aga.
Ja nie lubię.
lubię.
Nie, przysięgam, że dla mnie rosół to jest taka woda.
Co?
Woda kuźwa z jej oczkami.
To musisz przyjechać na rosół do mamy Tereski. Mamusia zrobić taki tłuściutki, taki soczysty, smakowy.
Aga by musiała kiedyś wodziankę zjeść.
Wodzionkę, no, no.
Co? Ja wolę inne zupki, na przykład, nie wiem.
Ja chyba wodziankę jadłem, czy tam wodzionkę jadłem raz w życiu, ale
Ogórkowa.
Wodzionkę.
było okej.
Z chlebem.
Mhm.
Jezu, głodna jestem.
Nom, nom, nom.
Przestańcie gadać o żarciu.
O, żarciu!
Jestem very hungry.
O.
O fuck.
O.
O.
Hmm.
Lewiosa.
<laughs>
Maciek się zakręcił.
Ciupku. Dobra.
Tak troszkę.
O, czerwoni.
O, czerwoni.
Może mamy szansę.
Nie, nie mamy.
Pamiętaj, że w naszej drużynie są trzy lamy.
Ej!
Słucham?
My dajemy radę, czadu. O co ci chodzi?
A czemu się odezwałeś?
Bo upokarzasz nas publicznie.
Nieprawda.
O, dobrze. Patrzcie, patrz jak ładnie, ładnie, dwie piłeczki nasze.
A ja widziałem tę doniczkę.
Tak, a nie ma doniczki.
Tak.
Masz.
Znaczy, no, a gdzie masz korzeń?
Ej, halo, złodzieje!
U mnie ma korzeń.
Boże, Tomek.
<laughs> Boże, Tomek.
Pilnujcie, pilnujcie tych piłeczek.
Ja łapię niebieską.
Ja tu pilnuję czerwonych.
Ej, mamy pięć, mamy pięć!
Boże, leć. Dobra.
O, wow.
O.
Nie, już nie, wypada nam.
Cztery, kurde. O nie, wypada nam kolejna.
Teraz pilnujmy ich.
Ty niebieski, od, od stosunku się.
Ale jaka muza w ogóle.
No.
Od stosunku się powiedziałam.
Niebiescy nie mają w ogóle.
No i dobrze.
No i niech zostanie. <laughs>
E, o, o, kradną.
Mamy cztery. Fia!
To ja. O, widzę kwiata.
Fia. Oj.
Tam, tam, napidajać te piłki.
Nein.
Trzeba pilnować tych piłek.
Oj, oj, oj.
trzydzieści sekund.
Au.
Dobrze. Pię, pię, pię.
O, dobra.
Pię, pię, pię. Pię, pię, pię.
Damy radę, słuchajcie.
Pię, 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 pię.
Cześć, chcę tego niebieskiego, bo mnie wkurza.
Muza zajebista.
Chodź tu.
Biergo, biergo.
Chodź tu, niebieski.
<laughs> Próbował łapać tej.
trzynaście sekund mamy.
Ej, niebieski!
Zagrali.
Guys.
Kradnie piłkę!
sześć, pięć, cztery, trzy,
Dobra.
Trzy, dwa,
Żółci odpadną.
dwa, jeden.
jeden. No w końcu.
Jej!
No jest, qualified.
Dobrze.
Bo mieli trzech prograczy jednak, nie lamy.
No, widzisz?
Widzisz, Tomku, a ty tak na zawsze obrażasz i niedowartościowujesz nas. Tak jak Wojtek w sumie.
Nie, zawsze, zawsze dwa...
On też zawsze, on mnie nigdy nie ocenia.
<laughs> Zaraz się Wojtek odezwie.
Oh.
No, zaraz czekam, aż ryknie, poczekaj.
<laughs> Jak ryknie, to ino raz.
Zaraz będzie kick from the server.
Ej.
O. <laughs> Nie, już tylko.
Ej, może poszedł talerz odnieść, słuchajcie, go nie słyszał.
<laughs>
<laughs> Ewentualnie może do, wiecie, do, pomagę, nie?
Ej, wiecie, że ja jeszcze nie grałam w żadnych innych mapach prócz tych grzybków?
O, to masz.
Co to jest? O Jezu.
To jest to, że musisz sama przez...
Co to jedzie?
Ej.
To jest, yy, to nie jest teamówka, to jest osobne.
Jezu. Mutur. O co
Każdy z was,
<clears throat>
chodzi?
każdy z was musi przeskoczyć przez sześć kółek, żeby przejść dalej.
No to przegramy, no.
Aha, no to przegramy.
I musisz sobie przedmioty przesuwać do tego i w ogóle.
Chyba żartujesz.
Mhm.
Nie.
Już sobie przesuwam, patrz.
Ja pierkur.
Widzę kółko, widzę kółko, widzę kółko.
Kuźwa, oczywiście musiałem się potknąć. Kuźwa, nie skoczyłem.
To będzie ciężkie.
Jezu, nie! Smok mi się odbił! Ja nie, ja nie dam.
Kuźwa, co ja nie umiem skakać, ty... Aha, bo ja spacją skakałem, no zajebiście.
O, mam kółko, mam jeden na sześć, jak tam u was?
Aga odjeżdża mi.
Co?
Aga, ja mam jeden na sześć na razie.
Mam jedno.
Tu jest złote, a złote daje pięć!
Kuźwa!
Kurde! Ja też nie.
Nie trafiłam. Nie, ja nie umiem tego. To jest pierwszy raz, kiedy jestem na tej mapie.
Jest!
Boże!
Boże, Wojtek, coś ty...
Ej, ty dopiero wróciłeś teraz?
Nie, byłem cały czas.
A słyszałeś, co mówiłem o tobie?
Ej, no co ty motorem pobije,
Słyszałem.
I co ty...
popijdoiło?
Ale mówiłem... Co mówiłem?
Nie, już sobie zostawię to dla siebie.
Co mówiłem?
Nie słyszał.
Kurde.
No nie umiem w te kuźwa te rzeczy, no.
Jest, też wjechałem. Dobra.
Słyszałem o talerzu rosołu i tak dalej.
Ale ja nie wjechałam.
Co, co?
Wszystko słyszałem.
Pierwszy raz jestem na, jestem na tej mapie i nie umiem.
Ja też jestem pierwszy raz.
Mam zero.
Dobra, mam to, mam dwa na sześć, jak u was?
Zero.
Jezu, tu jest złote! Boziu! Boziu! Nie!
Zajebiście.
Nie wejdę.
Nie.
Stary, puść mi, bo ja tu idę.
No przecież...
O kurde, kółko. Fakaj się, biała, niebieska... Lerwo. Aha, no i co? Zaliczyłam.
O, no kuźwa, kradną mi przed nosem, no.
Nie no.
Nie wierzę, nie umiem w to grać. Pieprzę to.
Kurde, no Maciek, co tu się dzieje?
Dobra, w końcu mam jedną.
Nie, nie mogę tak.
<laughs> Nie mogę tak.
Aha, tu mi, tu mi ktoś zabrał w ogóle, ty bezczelny, no.
Ej, z, z, zjadłem też wszystkie już orzeszki w panierce.
Dobra, mam.
O, ja też lubię orzeszki w panierce.
Tak?
Coś tu będzie koło mnie?
No.
Halo.
Tam jest złoty! Kuźwa! Ma, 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 ma. Ma, ma, ma,
Aga, masz...
Ma, ma, ra, ma,
mama,
Mam.
ma, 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 ma.
Maria, ma, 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 mama, Maria, ma, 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 mama, Maria, ma, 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 ma.
Boże.
Czemu ja tu nie dążę? Jest! Dobra, mam trzy.
Mm.
A muszę mieć naprawdę
Ja mam dwa.
Też mam trzy.
sześć?
Sześć musisz mieć, a jeszcze jest Tomek, y, tylko dziewięć osób zostało.
Mam cztery.
Kuźwa, spuśćcie mi tu. O, dobrze.
Puść mnie, gnojku!
O, dobrze, mam cztery.
Białe czopku, ty!
Mam pięć.
Tomek!
Mam cztery.
Ja mam dwa. Odpadam, kochani.
Co?
No.
Mam pięć.
Mam cztery. Ale jak to on, jak one się tu przewracają, te ludziki.
Mam sześć.
Jest qualified!
Qualificated.
Qualified, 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 bo wjechałem w złoty, wjechałem w złoty, wjechałem w złoty.
Oh yeah. Aha, już złoto wjeżdżał, patrzcie go.
No raczej. Aga, jesteś qualified?
Nie?
Szukam cię, poczekaj. Mam cię, widzę cię.
A, a za, jeszcze
Mam pięć.
Jeszcze jeden, Aga, jeszcze jeden, Aga, jeszcze jeden.
jedno. Tu tutaj gdzieś, no.
Hmm.
Tutaj gdzieś ci spadnie na pewno.
Zostały dwa miejsca, Aga.
Kur...
Kurde. Nie zdo... Nie, Aga.
Przysuń sobie podest, Aga, przysuń sobie podest.
Nie,
Czekaj, spróbuję tak.
A stąd dasz radę, dasz radę, no.
stąd, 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 no.
Kur...
No fuck!
O fuck, ale było o close.
Ale to nie, właśnie ta runda jest bardzo ciężka.
Ja pierwszy raz na nią gram i nie wiedziałam ogólnie, że tak powiem,
Ja też byłem, grałem pierwszy raz z niej.
O
I spadł mój
się rzucałam,
co chodzi? No ja wiem, wiem.
kwiatek.
się rzucałam na wszystko, a teraz już będę wiedzieć, że...
Mój kwiatek po randapie spadł.
<laughs> Porandapie ty.
O randapie.
Mi.
Tyn, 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 try, ty, ty, tyn.
Mama, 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 Maria, mama, mama, mama.
Ja potrzebuję czterysta punktów.
Nie dostaniesz.
Szkoda, oj.
Co nam wylosuje teraz, jak myślicie?
No pewnie fruty.
Fruty? Oh my gosh.
Albo pamięciowa.
Hmm.
O,
Oho.
O fuck.
tiptoe.
Powodzenia, guys.
Thank you, Agnes. Delta Force cztery.
Yeah.
O, takie są wzorki teraz.
Są wzorki, jest ciężej.
No.
Bo ta droga się tak bardziej, mniej wyświetla.
Tak, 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 tak.
Bardziej mniej. Oj.
Ja sobie poczekam, aż oni pierwszy pójdą, dobra.
Tam coś je.
Nikt.
A Guja coś tam dziamdzia.
Weźcie, o mnie zrzucicie.
Guga coś tam. Widziałem, się świeciło.
<laughs>
<coughs>
O Jezu, Wojtek, jak stary gruźlik.
Aha.
Kurde, ludzie!
Kutwa. Jezus! Trzymam się smoka.
<gasps> Spadłem. To trzymałeś się mnie, S N.
Kurwa! Te, nie wierzę, Maciek, to był...
Nie wejdziemy, Tomek.
W...
Już oni poszli, poszli, koniec.
Ja byłem, był, ja byłem był pierwszy.
Eli mi dupa.
Wpadłem w tą dziurę pomiędzy.
Dobra, wychodzę. Ale Tomek, mamy cztery rundy i tak.
Wpadłem... Wpadłem w dziurę pomiędzy.
Nie ma źle.
Nie...
Kto ma, to ma. <laughs>
A no tak.
A. Ile dostałem punktów?
Hmm.
sto pięćdziesiąt trzy.
Dobra, to ja zapraszam Wojtka w takim razie. I będziemy startować.
Alright.
Wojtek, ty już tam pojadłeś swoje?
Mhm.
Pat.